Rolnicy już pod Parlamentem Europejskim, głośny strajk w Brukseli podczas szczytu. Unia Europejska podjęła decyzję w sprawie bezcłowego handlu z Ukrainą. List rolników do przewodniczącej Komisji Europejskiej. Pierwszy konwój traktorów zmierzający do Dzielnicy Europejskiej wjechał do Regionu Stołecznego Brukseli około 18:30 w środę, przed protestem rolników, który zbiega się z czwartkowym szczytem Unii. Konwój spowodował utrudnienia w ruchu w centrum miasta i na Małej Obwodnicy. Zjazd między tunelem Porte de Namur i Louise w kierunku Basilique został tymczasowo zamknięty. Około godziny 23 od południa do Brukseli w dalszym ciągu napływał konwój traktorów, a kilka z nich przejeżdżało przez Chaussée de Waterloo w drodze do Dzielnicy Europejskiej, gdzie rolnicy zarówno belgijscy, jak i międzynarodowi wezmą dzisiaj udział w dużej demonstracji. Wieczorem przed planowanym spotkaniem przywódców Unii Europejskiej i rankiem w dniu szczytu Rady Europejskiej rolnicy przejeżdżali hucznie przez Brukselę. Europoseł Beata Mazurek z Prawa i Sprawiedliwości opublikowała nagranie, na którym widoczne są ciągniki poruszające się po ulicach. Rolnicy protestujący w Brukseli sprawiają paraliż miasta w dzień szczytu Rady Europejskiej. Tak prezentuje się sytuacja, napisała europosłanka Mazurek, udostępniając także nagranie. W internecie dostępne są liczne nagrania z wydarzeń w Brukseli. Ciągniki wjechały na ulicę, a głośne trąbienie mogło obudzić mieszkańców. Ciekawy jest także fragment nagrania, na którym widać rolników podpalających różne przedmioty przed Parlamentem Europejskim. To pokazuje, że belgijscy i francuscy rolnicy, którzy licznie przyjechali do stolicy Belgii, są gotowi walczyć o swoje prawa wszelkimi dostępnymi metodami. Przypomnijmy, rolnicy w wielu krajach europejskich kontynuują protesty przeciwko polityce rolnej Unii Europejskiej, organizując pikiety, wiec oraz blokady dróg.
Rolnicy oblegają Paryż, powodując paraliż komunikacyjny we Francji. Policja utrudnia im dostęp do giełdy Rungis, która zaopatruje stolicę. Protesty rolników nie ograniczają się już tylko do Francji, Niemiec i Belgii. Włoscy rolnicy również manifestują swoje niezadowolenie, organizując strajki w kilku regionach i blokady dróg. Dodatkowo Komisja Europejska przedstawiła w środę propozycję przedłużenia zawieszenia ceł przywozowych i kontyngentów na import z Ukrainy do Unii na kolejny rok. Ponadto proponowane jest tymczasowe odstępstwo od przepisów wspólnej polityki rolnej dla unijnych rolników na rok bieżący. Z dostępnych informacji wynika, że porozumienie rodziło się w trudnych okolicznościach, zwłaszcza w kontekście sporów, które występowały głównie pomiędzy Wojciechowskim a Dombrovskisem. Unijny komisarz do spraw handlu reprezentował znacznie bardziej liberalne stanowisko wobec umowy z Ukrainą, podkreślając jej znaczenie dla wolnego rynku i solidarności z zaatakowanym krajem. Również relacje między Dombrovskisem a Siekierskim miały swoje napięcia. Niebagatelne są także rosnące protesty rolników, które wywierają presję zwłaszcza na przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulę von der Leyen, zwłaszcza w kontekście zbliżających się wyborów do Parlamentu Europejskiego. W ramach uzgodnionej umowy istnieją klauzule ochronne, które umożliwiają zastosowanie ceł i wstrzymanie importu z Ukrainy do kraju, w którym doszło do zakłóceń na rynku. Decyzje w tej kwestii mają być podejmowane przez Komisję Europejską. Komisja Europejska proponuje przedłużenie mechanizmu ATM, Autonomous Trade Measures, o kolejny rok, aż do czerwca 2025 roku. Ten mechanizm został po raz pierwszy uruchomiony w czerwcu 2022 roku jako reakcja na agresję Rosji na Ukrainę. Celem było wsparcie ukraińskiego sektora rolniczego, który doświadczał trudności z dostępem do części rynków zbytu z powodu blokady Morza Czarnego. Mechanizm został przedłużony na kolejny rok w poprzednim roku i teraz nadszedł czas na podjęcie decyzji co do okresu po czerwcu bieżącego roku. Wiadomo było, że sama Komisja Europejska, a także większość państw członkowskich popiera przedłużenie. Jednakże kilka państw granicznych, w tym głównie Polska, skarżyło się na nadmierny napływ ukraińskich produktów, prowadzący do obniżenia cen dla krajowego rolnictwa. Jednak jak wskazują eksperci, nie wszystkie dane potwierdzają te argumenty, a także nie jest jasne, do jakiego stopnia problemy wynikają z importu ukraińskiego w porównaniu z importem z innych państw. Lobbying Polski jednak przyniósł efekty, a Bruksela zdecydowała się wprowadzić dwie klauzule bezpieczeństwa. Po pierwsze, jeśli państwo członkowskie zgłosi, że dany produkt zakłóca jego rynek, Komisja Europejska podejmie decyzję o tymczasowym zawieszeniu swobodnego dostępu tego produktu na okres 4 miesięcy, podczas którego analizowane będą sytuacja i zbierane dane. Po drugie, dla 3 produktów, cukier, drób i jaja, wprowadzono hamulec bezpieczeństwa. To oznacza, że automatycznie po przekroczeniu określonego poziomu eksportu nadwyżka będzie objęta cłami zgodnie z zasadami Światowej Organizacji Handlu.
Komisja poinformowała, że limity te zostały ustalone na średnim poziomie importu z Ukrainy w latach poprzednich. Mimo że rolnicy nie są w pełni zadowoleni z tej propozycji, uważając, że klauzule bezpieczeństwa są zbyt słabe, postulując, aby obejmować więcej produktów i przyjąć inny okres odniesienia, to Komisja Europejska i Polska doszły do porozumienia w kwestii wprowadzenia tych mechanizmów ochronnych. Wspólny postulat Unijnej Federacji Producentów Rolnych oraz 5 innych organizacji reprezentujących zainteresowane sektory produkcji rolnej obejmuje również potrzebę uwzględnienia średniej rocznej dla połączonych lat wcześniejszych, a także włączenia zbóż i nasion oleistych. Dodatkowo postulują, aby wszelkie produkty przywożone powyżej tego progu były eksportowane poza Unię, ograniczając się do tranzytu na rynku europejskim. Propozycja Komisji Europejskiej zostanie teraz poddana analizie przez instytucje Unii Europejskiej, czyli Radę i Parlament Europejski. Aby została przyjęta, konieczna jest kwalifikowana większość, co wydaje się prawdopodobne, nawet gdyby kilka państw granicznych, w tym Polska, zgłosiło sprzeciw. Polska jeszcze nie podjęła decyzji w sprawie swojego głosu, ale powinna opowiedzieć się za propozycją, ponieważ zmiany zaproponowane przez Komisję zgrywają się z naszymi interesami. Ponadto minister rolnictwa prowadzi negocjacje z Ukrainą dotyczące wprowadzenia dwustronnych środków, a konkretnie systemu pozwoleń eksportowych. Podobny mechanizm już funkcjonuje między Ukrainą a Bułgarią oraz Rumunią. Od 4 czerwca 2022 roku wprowadzone środki ATM w połączeniu z tzw. pasami solidarności pozytywnie wpłynęły na handel między Ukrainą a Unią Europejską. Całkowity import z Ukrainy do Unii wyniósł 24 miliardy i 300 milionów euro w ciągu 12 miesięcy do października zeszłego roku, co stanowi wzrost w porównaniu z poziomem sprzed wojny w 2021 roku, który wynosił 24 miliardy euro. ATM ma jednostronny charakter, co oznacza, że Ukraina nie odpowiada na te środki liberalizacją dostępu do swojego rynku i jest tymczasowy, obowiązujący przez rok. Choć część handlu już była zliberalizowana w ramach umowy pogłębionej i kompleksowej strefy wolnego handlu, obowiązującej przed wojną, to ATM usunął wszystkie istniejące jeszcze bariery dla importu z Ukrainy. Jednakże Polska w rozmowach z Komisją Europejską podnosi argument, że obecne przedłużenie powinno być ostatnie. Polska postuluje, aby Ukraina nie tylko odpowiadała na koncesje ze strony Unii, ale także dostosowywała ukraińskie standardy, takie jak fitosanitarne, do unijnych. Polski dyplomata tłumaczy, że choć dla ziarna nie ma to znaczenia, to dla drobiu już tak. Ukraińcy nie muszą spełniać rygorystycznych unijnych norm, co daje im konkurencyjną przewagę. Komisja Europejska potwierdziła, że rozpocznie dyskusję na ten temat. W międzyczasie Komisja przedłużyła na kolejny rok podobny mechanizm ATM dla Mołdawii. Oznacza to, że eksport 7 produktów rolnych z Mołdawii, podlegających kontyngentom taryfowym, będzie nadal w pełni zliberalizowany. Jednak eksport mołdawski nie stanowi większej konkurencji dla unijnego rolnictwa.
W 2022 roku cały eksport z Mołdawii do Unii wyniósł zaledwie 2 miliardy i 600 milionów euro. Kilka tygodni temu Polska była praktycznie sama w swoim sprzeciwie wobec prostego przedłużenia ATM. Jednakże kolejne kraje zaczęły zgłaszać problemy, w tym Bułgaria i Rumunia, które wcześniej twierdziły, że ich dwustronne umowy z Ukrainą zlikwidowały kwestie dotyczące handlu. Wątpliwości pojawiły się również we Francji, gdyż producenci cukru zaczęli skarżyć się na konkurencję ze strony Ukrainy. Wreszcie protesty rolników rozprzestrzeniające się po całej Europie, chociaż tylko częściowo związane z obawami przed ukraińską konkurencją, zmusiły Komisję Europejską do wysłania sygnału wsparcia dla rodzimych producentów. Rolnicy napisali oficjalny list to Urszuli von der Leyen, pani przewodnicząca. Jeśli w ciągu najbliższych dni zechce pani spotkać się z rolnikami, prosimy, aby pani wysłuchała, co ważnego mają do przekazania. Piszą prezydenci Copa Cogeca do przewodniczącej Komisji Europejskiej. Prezydenci Copa Cogeca skierowali list otwarty do Ursuli von der Leyen, przewodniczącej Komisji Europejskiej, w którym zapisali: Musimy odpowiedzieć na echa, które rozbrzmiewają w całej naszej wsi, od zachodu po wschód Europy. Społeczności rolnicze stają przed ogromnymi wyzwaniami i naciskami, które narosły w ostatnich latach. Pani przewodnicząca, jeśli w ciągu najbliższych dni zechce pani spotkać się z rolnikami, będzie miała pani okazję usłyszeć, co mają oni do przekazania. Obciążenia ekonomiczne i biurokracja przytłaczają rolników. Skutki kryzysów klimatycznych i geopolitycznych odczuwane są w całej Unii, wpływając negatywnie na nasze gospodarstwa. Wszystko to w kontekście narastającego poczucia, że na gospodarstwa rolne nakładane są coraz większe obostrzenia i europejskie regulacje. Te zmiany mogą mieć poważne i nieodwracalne konsekwencje dla produkcji, dochodów oraz wzrostu importu przy niższych standardach środowiskowych i społecznych. W ciągu ostatnich kilku lat nasze głosy były donośne, lecz niewysłuchane. W rezultacie sytuacja w wielu państwach członkowskich jest obecnie bardzo napięta, a rolnicy zmuszeni są wychodzić na ulicę. Przetrwanie europejskiego rolnictwa rodzinnego w dzisiejszej formie jest zagrożone. W orędziu o stanie Unii wygłoszonym 13 września zeszłego roku zaproponowano dialog strategiczny w sprawie przyszłości rolnictwa. Dialog ten jest niezbędny, a z zadowoleniem przyjmujemy fakt, że społeczność rolnicza jest jego częścią. Mamy nadzieję, że nasze głosy zostaną wysłuchane i zrozumiane. Jednak zdajemy sobie sprawę, że dyskusja skupi się na propozycjach i rozwiązaniach długoterminowych Komisji Europejskiej. Niepokój rolników i ich brak zrozumienia trwają od wielu miesięcy.
Wszyscy członkowie COPA i COGECA podkreślają, że istnieje pilna potrzeba zapewnienia pomocy oraz szybkich odpowiedzi na pytania tysięcy demonstrujących rolników, którzy oczekują, aby ostatecznie podjąć decyzję w sprawie niezbędnych odstępstw od warunków wspólnej polityki rolnej, ekoschematów oraz zobowiązań rolno-środowiskowo-klimatycznych. Potrzebujemy wspólnych działań, aby rozwiązać poważne trudności. Konieczne jest dostosowanie kolejnych propozycji dotyczących ukraińskich środków handlu autonomicznego poprzez utworzenie systemu, który gwarantuje miejsce przeznaczenia dla wszystkich przesyłek ukraińskich produktów rolnych, a także systemu gwarancji wobec tych produktów, zapewniającego, że dotrą one do miejsca przeznaczenia i nie trafią gdzie indziej. Ważne jest również ustanowienie progów importowych na każdy towar rolny podlegający liberalizacji handlu, opartych na średnich rocznych lub kwartalnych danych za lata 2021 i 2022. Chcemy zagwarantować wzajemność w standardach produkcji rolnej i równych warunków działania w sprawiedliwym handlu. Interesy związane z handlem wykraczają daleko poza skutki liberalizacji handlu z Ukrainą, a porozumienie Mercosur jest nie do zaakceptowania dla większości rolników w Unii. Dalsze dążenie do zakończenia tej umowy zostanie odebrane jako prowokacja przez społeczność rolniczą i spotka się z jeszcze większym odrzuceniem wobec decyzji Komisji Europejskiej. Rolnictwo europejskie stanowi najbardziej zrównoważony model na świecie. Rolnicy i spółdzielnie rolnicze są kluczowe dla łańcuchów dostaw żywności i energii, odgrywając istotną rolę w kontekście geopolitycznym. Zasługują na uznanie za sektor strategiczny. Kilka miesięcy dzieli nas od kluczowych wyborów dla przyszłości Europy. Wspólnota rolnicza, która odgrywa kluczową rolę w ramach wspólnej polityki rolnej, oczekuje reakcji od europejskiej władzy wykonawczej, aby móc kontynuować swoją działalność w akceptowalnych warunkach, z godziwymi dochodami i mniejszymi obciążeniami administracyjnymi. Monika Przeworska skomentowała najnowszą decyzję Unii. Tradycyjnie Unia Europejska stara się wiedzieć lepiej i już teraz podejmuje decyzję, która niestety jest bardzo szkodliwa z punktu widzenia europejskich rolników. Stwarza pozorny mechanizm, który ma chronić interesy rolników, czyli ustanawia limity, ale ustanawia je na poziomach rekordowych lat, gdzie notowane poziomy, jeżeli chodzi o import produktów rolno-spożywczych z Ukrainy do Unii, był rekordowy. W związku z tym to nie napawa optymizmem, nie uspokaja, a wręcz przeciwnie. To pokazuje, że Unia Europejska dalej tym swoim walcem stara się rozjechać europejskie rolnictwo. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na ten temat. Czy Unia Europejska podjęła dobrą decyzję o przedłużeniu bezcłowego handlu z możliwościami ograniczeń działania w poszczególnych krajach? Kanał Rolnictwo, bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na największych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.